O dwunastej w południe w kawiarni amatorskiej było jeszcze sporo miejsc wolnych. Nieduży blondyn o lekko kręconych włosach stał jednak w kolejce ponad dziesięć minut. Akurat skończyła się kawa w ekspresie. Potem usiadł na jednym ze stołków barowych, ustawionych rzędem przed wyłożoną lustrami ścianą. Przez chwilę przyglądał się uważnie swemu odbiciu. Przygładził ręką włosy. Ubrany był w dżinsy, beżowy sweter, niebieską koszulę z szeroko wyłożonym kołnierzem. Naraz zakręcił się niespokojnie. Przez moment wydawało mu się, że czuje na sobie czyjś wzrok. Ale nie, to musiało być przywidzenie. Ten łysawy pan w okularach z teczką, odbierający właśnie kawę, smukła blondynka stojąca za nim, siedzący obok niego krótko ostrzyżony blondynek o wyglądzie typowego warszawskiego cwaniaczka, nie mogli budzić żadnych podejrzeń. Uspokoił się, osłodził kawę, wypił parę łyków. Nie czuł się dobrze. Wiedział, że od paru dni wywiadowcy M O wypytują o niego. Oczywiście mogło tu chodzić o coś zupełnie innego. Tak, chyba na pewno chodziło o jakiś drobiazg. Pocieszał się bez przekonania. Chyba nie mogli dowiedzieć się o tamtym. Nerwowo zacisnął dłonie. Nie, to niemożliwe. Zastanawiał się, czy nie zniknąć na jakiś czas z Warszawy. Postanowił jednak pozostać w mieście. Czuł się najpewniej, uważał, że jest najlepiej ukryty, w anonimowym tłumie krążącym po centrum półtoramilionowego miasta. Właśnie wyjazd na prowincję wydobyłby go z masy. Wtedy dopiero czułby się odkryty, wydany na podejrzliwe spojrzenia lustrujące obcych w małych miasteczkach. Mógłby wprawdzie pojechać nad morze, ale to oznaczałoby ucieczkę. Dopił kawy. Na razie jest wszystko w porządku. Nie ma się czym przejmować. Sprawa pewno przycichnie. Musi przycichnąć. Albo śledztwo pójdzie w innym kierunku. W końcu nikt go nie widział, nikt o nim nic nie wie, nikt nie powinien niczego podejrzewać. Znów powróciło nieokreślone uczucie, że coś jest nie w porządku. Odwrócił się szybko. Przez szybę kawiarni zaglądał do środka młody, wysoki mężczyzna w ortalionowym płaszczu. Po chwili odwrócił wzrok. To mógł być przypadek, oczywiście. Na pewno przypadek. Zsunął się ze stołka, ruszył w stronę wyjścia. Kątem oka zauważył, że bystry blondynek o wyglądzie cwaniaczka ruszył za nim. Już w drzwiach zobaczył mężczyznę w ortalionowym płaszczu i obok drugiego o identycznym wyglądzie. Poczuł nagłą słabość. Więc jednak, pomyślał, teraz tylko spokojnie. Oni nie mogą o niczym wiedzieć i nie dowiedzą się. Spokojnie ruszył między dwoma panami w ortalionowych płaszczach w kierunku zaparkowanej niedaleko Warszawy. Cwaniaczkowaty blondynek siedział już na przednim siedzeniu obok kierowcy. Porucznik Goraj w milczeniu przyglądał się siedzącemu po drugiej stronie biurka mężczyźnie. Roman Ostrowski. Długo szukali tego Romana z opowieści Barbary Mączak, przyjaciółki Rękasa. Dziesiątki rozmów, wędrówek po rozmaitych melinach, przeszukiwanie uzdrowisk. Nabrał już niemal pewności, że Roman był postacią fikcyjną. Pierwszy trop prowadził do kierownika sklepu Jubiler. Znał Rękasa, widział go ostatnio z kimś dokładnie odpowiadającym rysopisowi Romana. Znał go też jeden z zatrzymanych pod jubilerem waluciarzy. Od niego właśnie dowiedzieli się nazwiska Romana. Potem wszystko już było proste.
Mieszkał z żoną, która pracowała w kasach Orbisu, sam był już karany za handel walutą. Pracował dorywczo w różnych prywatnych warsztatach. Kiedyś chodził do technikum mechanicznego, ale go nie ukończył. A jego żona, porucznik musiał przyznać, że jej wygląd zaskoczył go i nawet speszył. Była rzeczywiście śliczna. Podłużna, rasowa twarz, ogromne czarne oczy. Ubierała się bardzo spokojnie, ale elegancko. Dlaczego wyszła za mąż za Romana Ostrowskiego? Kochała go, odpowiedziała spokojnie. Czy to znaczy, że teraz już go pani nie kocha? Nie, teraz już nie. Nie była ani odrobinę zdenerwowana. Starannie dobierała słowa. Porucznik nie czuł się za dobrze w roli stawiającego pytania. Przypominała mu włoską gwiazdę filmową Lucię Bosè, w której jako chłopak kochał się do szaleństwa. Kiedy zaczęło się między wami psuć? Dwa lata temu. Dlaczego? Wzruszyła ramionami. Przestaliśmy się rozumieć. Czy mogłaby pani nieco to rozwinąć? Proszę bardzo. Straciłam do niego zaufanie. Stwierdziłam, że do niczego w życiu nie dojdzie, że jest po prostu innym człowiekiem niż mi się wydawało. A może, zastanowiła się, może się po prostu zmienił? W każdym razie ja go pokochałam innego. Czy zdradzał panią? Spytał, mając do siebie żal, że nie mógł się zdobyć na pytanie, czy to ona go zdradzała. Zupełny idiotyzm, pomyślał, częstując ją papierosem. Nie wiem, odpowiedziała. Sądzę, że raczej nie. A pani? Zakrztusił się papierosem Goraj. Czy pani ewentualnie, no, pokochała kogoś innego? W momencie, kiedy uznałam, że nasz związek jest nieporozumieniem, że istnieje tylko formalnie, tak, miewałam przyjaciół. Nie ukrywałam tego zresztą przed Romanem. Uważałam to za normalne. Proponowałam rozwód, ale nie chciał się zgodzić. No, za przyjemna to ona jednak nie jest, odetchnął z ulgą porucznik. Poczuł się już teraz o wiele pewniej. Uroda Eweliny Ostrowskiej przestała już przytłaczać go tak beznadziejnie. Ucieszył się, wykrywając w niej pewne braki. Spokojnie i dokładnie potwierdziła zeznania męża. Tak więc trzeciego lipca wieczorem porucznik otrząsnął się, powracając do przesłuchania Romana Ostrowskiego. Świadomy odpowiedzialności karnej grożącej mi za fałszywe zeznania, wystukała tymczasem protokolantka. Teraz trzeba znowu powtarzać pytania, wyszukiwać sprzeczności w odpowiedziach, drobnych przejęzyczeń, które mogą pomóc odnaleźć prawdę. A sprawa była straszliwie zagmatwana. Jeżeli nie znajdzie szybko luk w zeznaniach Ostrowskiego, trzeba go będzie po prostu wypuścić. Ten kierowca rajdowy, zębaty, nie stwierdził, że to Ostrowskiego widział w samochodzie o godzinie osiemnastej razem ze Stanisławem Rękasem. Podobnie jak w przypadku Lubienia, powiedział, że to możliwe, ale przysiąc nie może. Wie pan, płaszcz, kapelusz, dosyć szybko jechałem i nie przyglądałem się specjalnie. Skąd mogłem wiedzieć? To samo stwierdził w czasie wizji lokalnej. Może, ale nie na pewno. Goraj z trudem ukrywał rozczarowanie. Major był wyraźnie niezadowolony. Nie możemy go trzymać tylko dlatego, że przyjaciółka Rękasa powiedziała o tych proszkach. Ani dlatego, że spotykał się z Rękasem. No dobrze, dobrze, rozumiem wasze podejrzenia, ale dowody są potrzebne i to szybko.
Rękasa Stanisława znałem bardzo dawno. Mianowicie uczęszczaliśmy razem do klubu sportowego Polonia na sekcję pływacką. Jak również następnie wspólnie rozpoczęliśmy naukę w technikum, przy czym Rękas Stanisław ukończył je, natomiast ja go nie ukończyłem. A to z przyczyny pozmieniania się moich zainteresowań, jak również zawarcia małżeństwa. Od tamtego czasu moje kontakty z zaginionym Rękasem Stanisławem osłabły całkowicie i pierwszy raz po paru latach zobaczyłem go dopiero parę miesięcy temu, w miesiącu lutym albo marcu. Gdzie spotykaliście się? Na M D M-ie. Początkowo Ostrowski nie bardzo w ogóle przypominał sobie Rękasa. Dopiero zeznania Barbary Mączak skłoniły go do odświeżenia pamięci. Gdzie na M D M-ie? Mnóstwo pytań sięgających w przeszłość, błahych, nieważnych szczegółów, rosnąca ilość kartek protokołu i niemożność rozbicia alibi Ostrowskiego. Stałem na przystanku koło kawiarni Niespodzianka i wtedy podjechał Rękas samochodem francuskim typu Renault. Następnie wysiadł wraz z towarzyszącą mu kobietą, którą była, jak mi powiedział, jego narzeczona Barbara. Przecież miał żonę. Właśnie to samo wiedziałem, dlatego byłem mocno zdziwiony, ale jednak nie odezwałem się, żeby nie powiedzieć jakiegoś niewłaściwego słowa. O czym wtedy rozmawialiście? Rozmawialiśmy niewiele. Rękas oświadczył, że zamierza zakupić samochód innej marki na miejsce tego, którym przyjechał. Oświadczył także, że ma już na to przygotowane pieniądze, jednak nie może znaleźć odpowiedniego samochodu. Nie pytał was, co robicie, gdzie pracujecie, co słychać z żoną? O ile pamiętam, to pytał o moją pracę, ale odpowiedziałem mu niejasno, ponieważ było mi wstyd, że on, mój rówieśnik, zaszedł tak daleko, osiągając takie duże pieniądze. Co było dalej? Dalej rozmawialiśmy bardzo krótko. Na pytanie Rękasa, czy nie mam na widoku jakiegoś samochodu, odpowiedziałem, że mam, ponieważ wydawało mi się, że łatwo znajdę jakiś samochód, a przy okazji takiej transakcji powstaje możliwość zarobienia pieniędzy. Następnie Rękas zapytał mnie, o jakim samochodzie myślę, a ja mu na to odpowiedziałem, że chodziłoby o białego Opla Rekorda, co było oczywiście powiedziane na wyrost. Wtedy Rękas zapytał, jak się możemy skontaktować, a ja odpowiedziałem, że do niego zadzwonię. Cały czas rozmawialiście na ulicy? Tak, i właśnie ta, jak ją nazywał, narzeczona, zaczęła się niecierpliwić, więc Rękas pożegnał się ze mną i odszedł wraz z nią, jak mi się wydaje, do kawiarni Niespodzianka. I nie zadzwoniliście do niego? Nie zadzwoniłem. Dlaczego? Nie zadzwoniłem, ponieważ nie mogłem znaleźć odpowiedniego samochodu. Rękas chciał kupić tylko zupełnie nowy, zachodni, a ja akurat nie mogłem na taki natrafić. Co było dalej? Kiedy spotkaliście się ponownie? Ponownie spotkaliśmy się miesiąc temu, kiedy Rękas zapytał mnie, czy nie wiem, od kogo może zakupić dużą ilość pekaowskich bonów. Czy miał już wtedy nowy samochód? Tak, Rękas wysiadł pod hotelem europejskim z Taunusa czerwonego koloru. To był bardzo dobry wóz, ale Rękas uważał, że należy go sprzedać, ponieważ jest to samochód za delikatny. I właśnie chciał nabyć samochód B M W za bony pekaowskie.
Ile chciał tych bonów? Wspominał coś, że trzy tysiące dolarów powinno wystarczyć. Spotkaliście się wtedy przypadkiem, czy zadzwoniliście jednak do niego? Spotkaliśmy się przypadkiem. I coście mu powiedzieli w związku z tymi bonami? Powiedziałem, że się popytam po znajomych. Rękas odpowiedział na to, że sprawa jest pilna. Kiedy to było dokładnie? Dokładnie nie jestem w stanie tego określić. Było to z miesiąc temu, jak wspomniałem. Tak więc na początku czerwca w godzinach popołudniowych. Czy Rękas był sam? Tak, był sam. Powiedział mi również wtedy, że żyje źle z żoną, że zamierza się rozwieść, a także ożenić z tą właśnie Barbarą, z którą widziałem go poprzednim razem. Dodał jeszcze, że jest z kimś umówiony w ważnej sprawie i że jeżeli znajdę jakąś możliwość załatwienia mu tych bonów, byłby mi wdzięczny, jak również otrzymałbym pewien procent. Na co się nie zgodziłem, mówiąc, że załatwię mu to jako przysługę, jak kolega koledze. Powiedziałem to przypuszczając, że i tak uda mi się na tym zarobić, natomiast myślałem, że Rękas nabierze przez to do mnie większego zaufania. Jakżeście się umówili? Umówiliśmy się tak jak za pierwszym razem, na telefon. Miałem zadzwonić za dwa, trzy dni, ponieważ Rękas bardzo pilił. Kiedy spotkaliście się następnie? Właśnie za trzy dni. Zadzwoniłem, że mam dla niego coś na oku, chociaż jeszcze nie miałem, ale przypuszczałem, że znajdę. Następnie zadzwoniłem znowu za parę dni i umówiłem się z Rękasem, że pojedziemy razem po kogoś, kto będzie miał te bony. Następnie pojechaliśmy w jedno takie miejsce, gdzie oczekiwaliśmy przez piętnaście minut, po czym ja udałem, że tamten nie przyszedł. Udawałem, że się niecierpliwie. Wysiadłem nawet z samochodu i udawałem, że telefonuję. Co powiedział na to Rękas? Rękas był niezadowolony. Powiedział, że bardzo mu się spieszy, więc umówiłem się z nim znowu, licząc na to, że znajdę kogoś, kto będzie dysponował odpowiednią sumą. Jednakże mi się to nie udało. A kto to był profesor? Jaki profesor? Jeździliście pod Politechnikę, do jakiegoś profesora. Profesor był postacią wymyśloną, podobnie jak tamten, który nie przyszedł na spotkanie za pierwszym razem. Kiedy usiłowaliście po raz pierwszy zabić Rękasa? Nigdy! Tamten zakręcił się niespokojnie za biurkiem. Jak Boga kocham, nigdy! Czoło pokryło mu się potem. Nigdy, ani za pierwszym razem, ani za drugim razem nie zamierzałem go zabić. Nie było żadnego pierwszego razu, nie było w ogóle nic. Tak, przeciągnął Goraj. Wyście jednak wtedy tego proszku nie połknęli. Jakiego proszku? Trochę piskliwym głosem zapytał Ostrowski. Splatając nerwowo ręce, wyłamywał palce. Chodzi mi o tamten proszek na przeziębienie, którym poczęstowaliście Rękasa. A co się stało z waszym? Nie było żadnego mojego, nie było w ogóle żadnych proszków. Proszki były. Mamy w tej sprawie zeznanie. Czy może myślicie, że sobie te proszki wymyśliłem? Ja z tym nie mam nic wspólnego. Daliście Rękasowi truciznę. Sami wzięliście co innego, albo też wypluliście swój proszek. Wysiedliście na chwilę z samochodu, żeby zaczekać, aż trucizna zacznie działać, ale nie doceniliście organizmu Rękasa, albo po prostu trucizna była za słaba. Udało wam się odwrócić jego podejrzenia. Powiedzieliście, że też się źle czujecie i że to na pewno sok, ten sok, którym obaj popijaliście proszki. Wtedy wam się nie udało. Udało się wam za drugim razem. Po co miałbym to robić, czyli truć go wtedy?
trzysta pięćdziesiąt tysięcy to jest jednak nie tak mało. Zabijano ludzi dla mniejszych sum. Ostatnio, wiecie, zabili kogoś, żeby zrabować osiemdziesiąt złotych. Wiedzieliście przecież, że Rękas ma przy sobie pieniądze na te bony. Nie wiedziałem, czy je ma przy sobie. Przecież musiał wam powiedzieć. Nie rozmawialiśmy o tym. Ja go miałem tylko skontaktować. Resztę mieli załatwić między sobą. Kto miał załatwić między sobą? Przecież tego drugiego w ogóle nie było. Wyście go sobie wymyślili po to, żeby skłonić Rękasa do podjęcia pieniędzy, wybrać stosowny moment. Trzeba przyznać, że było to dość sprytnie przeprowadzone. Nieprawda! Jak się zorientowałem, że nic nie załatwię, zadzwoniłem do Rękasa, że nic z tego. Mamy zeznania, że byliście umówieni na trzeciego lipca na godzinę jedenastą. Byłem wtedy w domu. Tak, przeciągnął Goraj. W tym momencie wszystko się skomplikowało. Wyglądało na to, że Ostrowski ma alibi. Nawet bardzo dobre. Czy nie za dobre? Sprawiało to wrażenie celowego organizowania sobie dowodów niewinności. Odbył aż tyle rozmów, widziała go i pamiętała taka ilość ludzi, których zeznań podważać nie było absolutnie powodu. Ale z drugiej strony zeznania Zębatego również nie było danych, aby uważać je za nieprawdziwe. Zębaty o godzinie osiemnastej widział więc mężczyznę w płaszczu i kapeluszu, siedzącego obok Rękasa w jego taunusie. Następnie, wracając ze stacji benzynowej o godzinie dziewiętnastej czterdzieści, widział Rękasa siedzącego w taunusie w tym samym miejscu. Tego drugiego już przy nim nie było. Tak więc o dziewiętnastej czterdzieści Rękas jeszcze żył. Od tego czasu nie widział go już nikt. Zębaty pamiętał dokładnie, że była akurat dziewiętnasta czterdzieści, bo właśnie o tej godzinie rozpoczynała się transmisja międzypaństwowego meczu piłki nożnej. Tymczasem o godzinie osiemnastej czterdzieści Roman Ostrowski kupował w Jeziornie, w sklepie położonym kilkadziesiąt metrów od jego domu, bezpieczniki do telewizora, oświadczając, że zajmie się reparacją. O godzinie dziewiętnastej czterdzieści w innym sklepie w Jeziornie kupił cukier, chleb i butelkę wina. Wysłuchał również transmisji radiowej wraz z kilkoma zebranymi w sklepie osobami. O godzinie dwudziestej pije piwo w restauracji w Jeziornie, rozmawiając z barmanką o swoich sprawach domowych. O godzinie dwudziestej trzydzieści w czasie przerwy w transmisji z tej samej restauracji telefonuje do żony i rozmawia z jej koleżanką. Barmanka słyszała tę rozmowę, z której wynikało, że jego żona poszła do innej koleżanki. O godzinie dwudziestej pierwszej wsiada do autobusu jadącego do Warszawy, rozmawia z konduktorem o pogodzie i o wyniku meczu. Konduktor również go rozpoznał. O godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści przychodzi do mieszkania koleżanki żony w Warszawie, gdzie zastaje żonę. O godzinie dwudziestej drugiej wychodzą razem na ulicę. Tu dochodzi do awantury, którą obserwował dozorca domu. Żona odmawia powrotu do domu, oświadczając, że jest umówiona w Warszawie, ale obiecuje wrócić o dwudziestej trzeciej. Ostrowski wsiada do kolejki, gdzie wprawdzie nikt go nie widział, ale kolejka była prawie pusta i konduktor nie sprawdzał biletów. O dwudziestej drugiej trzydzieści jest w domu, puka do sąsiadów, pożyczając od nich herbatę, którą zapomniał kupić. O godzinie dwudziestej trzeciej przychodzi żona i zastaje go leżącego w łóżku. Jedyny moment, który mógł tutaj budzić wątpliwość, to czas pomiędzy rozstaniem z żoną a rozmową z sąsiadami, czyli między dwudziestą drugą dziesięć a dwudziestą drugą trzydzieści.
W sumie było praktycznie wykluczone, żeby Ostrowski w ciągu tych dwudziestu minut mógł spotkać się z Rękasem, zabić go, ukryć jego ciało oraz wrócić do Jeziorny. Zębaty Ostrowskiego nie znał. Nie widywano ich nigdy razem, jego opinia nie budziła zastrzeżeń. Goraj czuł się bezradny. Intuicyjnie wyczuwał, że coś tu jest nie w porządku, ale nie miał na to żadnych dowodów. Jednocześnie polecił obserwować Barbarę Mączak. W końcu to jej zeznania o proszkach na przeziębienie stanowiły główny dowód przeciw Ostrowskiemu. Na razie zachowywała się bez zarzutu. Na wszelki wypadek udało się uzyskać zezwolenie na przeprowadzenie rewizji w jej mieszkaniu. Nie znaleziono żadnych pieniędzy ani żadnych dowodów zbrodni. Na jej niekorzyść przemawiały dodatkowo zeznania Anny Rękas, która powiedziała, że mąż wspomniał jej o kochance, powiedział jednak również, że jest to sprawa, którą zamierza zakończyć. Obawia się jednak gwałtownego charakteru tamtej kobiety. Oczywiście i te zeznania trzeba było traktować z pewnym dystansem. Anna Rękas mogła po prostu mścić się na kobiecie, która chciała odebrać jej męża. Kontrolowano jednak dokładnie wszystkie ruchy Barbary, która była ekspedientką w domu mody Ewa. Rozmawiano z jej przełożonymi i koleżankami. Na razie jednak nie dostrzeżono nic podejrzanego. Widziano ją dwa razy w towarzystwie młodego przystojnego mężczyzny, o którym stwierdzono, że jest oficerem lotnictwa, ale ich znajomość wyglądała na zupełnie nową. Jednocześnie przeszukano raz jeszcze mieszkanie Romana Ostrowskiego, również nie natrafiając na żadne ślady zbrodni.